Siemanko, z tej strony Kevin i dzisiaj będziemy robić właśnie oto takie koraliczki. One są bardzo fajne, mnie wciągnęły już w szkole, bo te koraliczki się tak układa. To jest bardzo kreatywne, a ja kreatywność bardzo lubię, więc dlatego zabawa mi tak wciągnęła. Zapewne znacie te koraliki, więc nie muszę wam tłumaczyć, jak się je robi. A teraz dodatkowa część, jakby ktoś nie wiedział, jak się je robi. Możecie sobie ją pominąć, na przykład jak wiecie. Ja już wam mówię, jak się to robi. Lecimy. Ok. Więc pierwsze co, to wyjmujecie z takiego pudła silikon to i to i to, tu są różne te. Jest instrukcja, więc się połapicie, ale ja wam i tak powiem. Wyjmujecie najpierw taki silikon, zdejmujecie z niego folijkę. Taki klej to jest. Wybaczcie, było cięcie. Odklejamy, jak już kończyłem, chyba na tym, że odklejamy folijkę silikonu. I wtedy tutaj mamy taki klej. I musimy ten patyczek umoczyć w tym. I moczymy. Tak wbijamy i wyciągamy. I wyciągamy potem. I wtedy tu mamy ten... No to, ten klej. No i jak mamy ten klej, to wtedy maczamy sobie, czekajcie. Czekajcie, ja muszę sobie do prawa. Maczamy, znaczy nie maczamy, tylko kurczę, nabieramy taki koralik tutaj. Czekajcie. I mamy taki koralik. I tutaj to jest ten koralik, ten kolor jest z torebki o numerze A01. Tutaj są numerki. Tu jest A01, A02 i do aż 13 takich. I ja tutaj A01 to się okazuje, że jest małe B. I w momencie właśnie tym małe B, czekajcie, to się przykleiło gdzie trzeba. Czekajcie, już wam. I w takim momencie właśnie przyklejamy po prostu w odpowiednie miejsce. No i ja, poczekajcie, sobie znowu nabiorę, bo mi uciekło. Poczekaj, poczekaj, poczekajcie. Ja już wam mówię, poczekajcie, bo mi się przykleiło w ogóle.
No nie, no nie wierzę. 3 minuty i ciągle nawet nie przykleiłem jednego koralika. Zrobiłem oczywiście troszkę bez was. Nie pamiętam, czy mówiłem, ale chyba mówiłem, że zrobi... Czekajcie, bo nie mogę, nie da się tego. Że da się, da się. Zrobiłem troszkę bez was, bo tak ten film byłby strasznie duży. Znaczy długi, w tym sensie. Trwałby ponad 3 godziny. Dlatego ja tutaj sobie zrobiłem bez was. I tak tego dzisiaj nie skończymy w tym odcinku. Ale po prostu no... Chcę wam tylko pokazać to, jak to część robię. Poczekajcie, bo jakaś słaba jakość jest ustawiona. Czemu jest taka słaba jakość? No nic. Tu jest małe B i przyklejamy. No na przykład właśnie tak. Czekajcie. Tutaj mamy też małe B i przyklejamy. Aż tak zrobimy całe. Tu mamy małe B. A to jest efekt końcowy. Czekajcie. To taka słaba jakość jest ustawiona. Poczekajcie, mam jakąś słabą jakość. No nie no, tutaj gra. No tutaj już nie gra. No dobra, no nic. Będzie jak będzie. Czekajcie, ja tylko nabiorę kolejny ten. Tu jest małe B. A do góry nogami przykleiłem. A czemu tu mi wykryło twarz? Chyba tu mi wykryło twarz, what? Czemu? Dobra. Tu jest małe B. I perfekto. Tak robimy właśnie takie koraliczki. Są też takie... Naprawdę to mnie wystrzeliło. Poczekajcie, znowu musiało być cięcie. To jeszcze nie za dużo, ale dobra, nieważne. Na czym to ja... A, już wiem. Ja chciałem powiedzieć, że mi to wystrzeliło z tego. Wystrzeliło mi chyba dwa oczka. Ale dobra. Ogólnie teraz robię tą miskę, więc będziemy musieli tak tutaj robić. I tak to ogólnie też przepraszam tą chrypę. Trochę tam, wiecie, bawiliśmy się w szkole, to się... Czy nie, po prostu mam darte gardło. W szkole znaczy się tak na świetlicy nie darłem. Tylko po prostu się tak bawiliśmy i delikatnie, znaczy bardzo dużo mówiłem, tak ogólnie. I teraz mam takie delikatnie zdarte gardło. No i właśnie w tym problem. Dlatego i serdecznie was przepraszam za to zdarte gardło, ponieważ też bym nie chciał już takiego mieć. Chciałbym, żebyście mnie rozumieli oczywiście lepiej. No znaczy wiadomo, co ja tak ogólnie mówię, więc... Kurczę. Chyba się przykleiłem.
A nie jest dobrze. Więc jeszcze raz przepraszam was za tą chrypę i lecimy dalej. Okej. Tu mamy małe B. To jest 6, to jest 6, tu jest małe B. Co jest? Dobra, przebiliśmy na małe B. I tak to właśnie się robi. Ja wam zrobię cięcie i pokażę wam, co mi się udało zrobić. Za dużo się tu nie zmieniło, ale czekajcie. Ogólnie dorobiłem troszkę tutaj i tam w rogu to białe było, ale troszkę tych czerwonych. I na górze troszkę zrobiłem. To jest czerwonych oczywiście, bo jeszcze jestem przy małych B. Więc myślę, że to na pewno nawet nie zrobię większości w tym odcinku. Ale bardzo mi korci, żeby rozpocząć już inny kolor. Ale taki mały, bo mam pomysł. Zrobię jeszcze E, bo E jest bardzo mało. Poczekajcie. Ja zrobię cięcie, rozepnę torebkę, a potem wam pokażę, jak to robię, ok? Cięcie. Uff, dobrze. Udało się rozpakować mi torbę całą. A więc teraz powiedziałem, że robimy E. Na przykład tu jest E. O, E jest takie brązowe. To łatwo je znaleźć, bo się wyróżnia. Tak ogólnie to myślę, że jeszcze do 10 minut dobijamy i kończymy. Czyli zostało mniej więcej 2 minuty. Poczekajcie, bo jeszcze nie mam pomysłu. Kończymy, kiedy zrobię te E. Nawet tak. Zobaczcie, było potrzebne cięcie. Dobrze, teraz robimy E. Kończymy na tym, jak robię E, mówiłem. Jak zrobię. Czekajcie, bo już mi ręka boli od trzymania telefonu. Dobra. Pamiętajcie też ogólnie, żeby zostawić subika na moim kanale. Bardzo was proszę. Oraz łapkę w górę pod filmikami. Właściwie tym. Znaczy pod filmikami. No bo nie chciałbym tylko pod jednym łapki w górę, nie? Poczekajcie. Jest tu jeszcze E? Chyba tutaj... Nie, no to nie może być wszystko. Musi jeszcze gdzieś być. Nie no, jest naprawdę ślepy. Oj, sorry. Tutaj jest w tym rogu.
O. Kurczę, bo mi uciekło. Czekajcie. Tak ogólnie wiem, że widzicie trochę rozmazane, bo mam słabą jakość, ale widzicie chyba, jak tam ten przyczepiam i tym podobne. Tak ogólnie to już nie będę więcej mówił, bo muszę oszczędzać gardło. Chyba wszystko. Jeśli coś przeoczyłem, to piszcie w komentarzach. A nie, no o! W sumie chciałem powiedzieć, byście pisali w komentarzach, ale i tak mam wyłączone komentarze, a nie potrafię ich włączyć. Mój tata też nie wie jak, więc lepiej nie piszcie. Ale będę się na przyszłość starał te komentarze włączyć, tylko proszę mi tutaj bez spamu na tych komentarzach pisać. Tutaj już jest... A już chyba wszystkie. Ale się zgrzał telefon. No dobrze. To chyba na tym momencie skończymy. W sumie nawet z daleka to już wygląda, jakby było zrobione. Zobaczcie. O, czekajcie. Czekajcie. O, no, czyli nie wygląda, ale tylko teraz to już wygląda. No dobra. Na tym momencie skończymy sobie ten film. Chodź, sorki. Na tym momencie sobie ten film skończymy. Więc żegnam się już z wami. No i zostawcie, jak mówiłem, subika na tym kanale oraz łapkę w górę pod tym filmikiem. I elo! Czekajcie. <laughs> Elo. To jest czemu nie działa? A, dobra.